Skoro nauka może wszystko udowodnić, po co nam Bóg? Zobaczcie, jak dr Craig odpowiedział na to pytanie doktorowi Atkinsonowi z Uniwersytetu w Oksfordzie.
Rozważ następujące stwierdzenie, cytat. Powinniśmy wierzyć tylko w to, co można naukowo udowodnić. Koniec cytatu. Czy to stwierdzenie można naukowo udowodnić? Cóż, oczywiście nie. A zatem stanowisko naukowego naturalisty samo sobie przeczy, więc nie może być prawdziwe.
Czy zaprzeczasz, że nauka nie jest w stanie wyjaśnić wszystkiego?
Tak, zaprzeczam, że nauka
Nie wyjaśni wszystkiego, więc...
czego nie jest w stanie wyjaśnić. Gdybyś poruszył ten temat podczas debaty, miałem kilka przykładów, które zamierzałem podać. Istnieje sporo rzeczy, których nie da się naukowo udowodnić, je akceptujemy. Pozwól, że wymienię 5 z nich. Prawdy logiczne i matematyczne nie mogą być udowodnione przez naukę. Nauka zakłada logikę i matematykę. Dowodzenie ich nauką byłoby błędne. Prawdy metafizyczne, że istnieją inne umysły poza moim, świat zewnętrzny rzeczywisty, przeszłość niestworzona 5 minut temu, z pozorami wieku, są to racjonalne przekonania, których nie da się naukowo udowodnić. Przekonania etyczne dotyczące wartości nie są dostępne dla metody naukowej. Nie można za pomocą nauki wykazać, czy naziści naukowcy w obozach zrobili coś złego, w przeciwieństwie do naukowców w zachodnich demokracjach. Sądy estetyczne, po czwarte, nie mogą być dostępne dla metody naukowej, ponieważ piękno, podobnie jak dobro, nie może być naukowo udowodnione. Dziękuję. I wreszcie, co najbardziej niezwykłe, chodzi o samą naukę. Nauka nie może być uzasadniona metodą naukową. Nauka jest przesiąknięta nieudowadnialnymi założeniami. Na przykład w szczególnej teorii względności cała teoria opiera się na założeniu, że prędkość światła jest stała. W jednym kierunku pomiędzy dowolnymi dwoma punktami A i B, ale tego ściśle rzecz biorąc nie da się udowodnić. Po prostu musimy to założyć, aby móc trzymać się tej teorii.
Ale pomijasz cały, więc...
Zastanów się nad tym.
Tak, bardzo dobrze, okej.
A więc żadne z tych przekonań nie może być naukowo udowodnione, a mimo to wszyscy je akceptujemy i jesteśmy w tym racjonalni.
Jeśli ten odcinek dał Ci coś do myślenia, zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu i podziel się tym ze swoimi znajomymi. Do usłyszenia.